Kiedyś ludzie patrzyli na świat i wierzyli. Wierzyli, że wszystko, co widzimy, składa się z niepodzielnych obiektów, z atomów. Atom w starożytnej Grece oznacza niepodzielny. Wydawało się to absolutnym szczytem wiedzy. Nie ma nic mniejszego. Okazało się jednak, że nawet atom nie jest monolitem, ale całym pełnym kosmosem w środku. Jądro, elektrony, niewidzialne siły, które łączą wszystko w jedną, nierozerwalną całość. Jednak nawet to nie zadowoliło, nie uspokoiło naukowców. Proton i neutron, niegdyś uważane za elementy ostateczne, nagle rozpadły się na jeszcze mniejsze cząstki, zwane kwarkami. Okazało się, że elektron nie poddaje się podziałowi, a masa niektórych cząstek jest tak znikoma, że przekracza granice wyobraźni. Dzisiaj spróbujemy zrozumieć, która cząstka jest uważana za najmniejszą w składzie materii, co już wiemy, a co na razie tylko zgadujemy w szumie tła kosmicznego i śladach zderzeń w CERN. I wreszcie, czy nie okaże się, że najmniejsza cząstka wcale nie jest cząstką, ale czymś zupełnie innym, czymś, co wymyka się naszej percepcji? Kiedy zadajemy sobie pytanie, która cząstka jest najmniejsza, na pierwszy rzut oka wydaje się, że wszystko jest proste, oczywiste. Wystarczy znaleźć tę, która ma najmniejszy rozmiar i zagadka zostanie rozwiązana. Ale właśnie tutaj, w tym momencie, zaczyna się najciekawsza, najgłębsza część. W fizyce pojęcie mały nie odnosi się bowiem do rozmiarów w potocznym, codziennym znaczeniu tego słowa. Kiedy naukowcy mówią o najmniejszych cząstkach, mają na myśli nie tyle ich fizyczną wielkość, ile ich wewnętrzną strukturę. To, z czego się tak naprawdę składają. Jeśli wewnątrz cząstki nie ma nic, absolutnie nic, co można by rozłożyć na prostsze elementy, uznaje się ją za elementarną. Nie jest to po prostu maleńki obiekt, ale raczej ostateczna granica podzielności materii. Punkt, za którym nie ma już żadnych szczegółów, tylko czysta energia, istniejąca sama w sobie. Kiedyś atom był uważany za taką właśnie granicę. Wyobrażano go sobie jako twardą, niezniszczalną żelazną kulkę, której nie można ani przeciąć, ani zniszczyć. Ale potem krok po kroku okazało się, że atom ma jądro, a jądro ma proton i neutron. A to nie wszystko, to dopiero początek. W latach 60. odkryto, że same nukleony składają się z mniejszych obiektów, kwarków połączonych tajemniczą energią gluonów. Wydawało się, że to już na pewno koniec, ostateczna odpowiedź, ale nie. Właśnie tutaj pojawiło się kluczowe, fundamentalne pojęcie cząstki elementarnej. Nie jest to coś, co jest mniejsze pod względem rozmiaru, ale coś, co nie ma wewnętrznej struktury. W ramach współczesnej fizyki za takie cząstki uważa się leptony, na przykład elektrony i kwarki. Są one jak ostateczne cegły budowlane, z których składają się wszystkie znane formy materii.
Nie można ich otworzyć ani za pomocą akceleratorów, ani za pomocą modeli teoretycznych, przynajmniej na razie, przynajmniej przy naszej obecnej wiedzy. Ale jak określić, czy cząstka jest rzeczywiście elementarna? Naukowcy używają gigantycznych akceleratorów, takich jak wielki zderzacz hadronów, aby zderzać cząstki z ogromną, niewyobrażalną energią. Jeśli po zderzeniu cząstka pozostaje punktowa, nie ujawniając niczego w swoim wnętrzu, oznacza to, że jest elementarna. Jeśli jednak przy jeszcze wyższych energiach pojawią się nowe prawidłowości lub nieoczekiwane odchylenia, może to oznaczać, że w jej wnętrzu istnieją ukryte poziomy, które są nam na razie nieznane. Ciekawe, że zgodnie z współczesnymi koncepcjami cząstki elementarne nie mają w ogóle rozmiarów. Nie przypominają one maleńkich kulek. Są raczej punktami matematycznymi, istniejącymi jako błyski energii i prawdopodobieństwa. W tym sensie fizyka już dawno wykroczyła poza zwykłe, potoczne rozumienie rzeczy jako ciał posiadających objętość. Najmniejsza cząstka to nie coś, co można zobaczyć lub dotknąć, ale coś, czego nie da się podzielić, czego nie da się uprościć. Jednak wielu fizyków nie jest przekonanych, czy słowo cząstka w ogóle jest odpowiednie. To, co nazywamy cząstką, może być tymczasową konfiguracją pola, wybuchem energii, który po prostu zachowuje się jak cząstka w eksperymentach. W takim razie pytanie o to, co jest najmniejsze, zamienia się w pytanie o to, gdzie kończy się materia, a zaczyna czysta energia. Jeśli spróbujemy dotrzeć do samej istoty tego, z czego składa się wszystko, od ogromnych galaktyk po ziarenko piasku na dłoni, droga zaprowadzi nas do dwóch rodzajów cząstek, bez których nie można sobie wyobrazić współczesnej fizyki – kwarków i leptonów. Te niewidzialne istoty są fundamentalnymi blokami budulcowymi naszej rzeczywistości. Nie są one po prostu najmniejszymi znanymi cząstkami. Są alfabetem materii, z którego liter napisany jest cały wszechświat. Ale zajmijmy się tym po kolei. Kwarki to cząstki, które tworzą protony i neutrony, a więc jądra wszystkich atomów we wszechświecie. W sumie fizycy wyróżniają 6 rodzajów kwarków lub jak się je naukowo nazywa, 6 aromatów. Górny, dolny, dziwny, oczarowany, górny i dolny. Jednak tylko dwa z nich, up i down, tworzą znaną nam materię, tę samą, z której zbudowane jest wszystko, co żywe i nieożywione wokół nas. Pozostałe to egzotyczne kwarki gościnne, pojawiające się tylko w ekstremalnych warunkach, na przykład podczas zderzenia cząstek w akceleratorach lub w wnętrzu gwiazd neutronowych.
Najbardziej zaskakujące w kwarkach jest to, że nie da się ich izolować. Istnieją one tylko w połączeniu, po dwie lub trzy, połączone kolosalną siłą, którą fizycy nazywają silnym oddziaływaniem. To właśnie ono utrzymuje kwarki wewnątrz protonów i neutronów, niczym stalowe, niewidzialne łańcuchy, nie pozwalając im wydostać się na zewnątrz. Próba zerwania takiego połączenia prowadzi jedynie do tego, że energia włożona w zerwanie tworzy nową parę kwarków, rodzaj kwantowego rozmnażania. W świecie kwarków obowiązują zasady dalekie od logiki makroświata. Mają one właściwość kwantową, zwaną kolorem, choć oczywiście nie ma ona nic wspólnego z rzeczywistym kolorem. Trzy kolory kwarków. Czerwony, zielony i niebieski symbolizują sposób, w jaki łączą się one, tworząc stabilne cząstki. To tylko wygodna metafora matematyczna, ale bez niej żadne równanie silnego oddziaływania nie działa. Po drugiej stronie spektrum fizycznego znajdują się leptony, lekkie cząstki, które prawie nie oddziałują z siłami silnymi. Najbardziej znanym leptonem jest elektron. To właśnie ta cząstka wytwarza prąd w przewodach i krąży wokół jąder atomów, tworząc wiązania chemiczne. Elektron jest wiecznym towarzyszem materii, bez którego atomy nie mogłyby istnieć w stabilnej postaci. Ale elektronów nie ma. Jego krewniaki, mion i tau, są cięższymi i niestabilnymi cząstkami, żyjącymi tylko ułamki sekundy. Każdy lepton ma swojego neutralnego bliźniaka, neutrina. Jest to cząstka widmo, która prawie nie oddziałuje z materią. Miliardy neutrin przechodzą przez nasze ciała co sekundę, nie pozostawiając najmniejszych śladów. Ich masa jest tak mała, że przez długi czas fizycy uważali je za całkowicie bezmasowe. Leptony nie łączą się jak kwarki i nie tworzą złożonych struktur. Istnieją pojedynczo, swobodnie przemieszczając się w przestrzeni. Jeśli kwarki są cegłami, z których budowana jest materia, to leptony są lekkim wiatrem, który przechodzi między tymi ścianami, nie niszcząc ich, ale nadając sens całej konstrukcji. To właśnie z połączenia kwarków i leptonów powstają znane nam formy materii. Kwarki tworzą ciężką podstawę jąder atomowych, a leptony powłoki elektronowe, dzięki którym powstają chemia, elektryczność i światło. Są to dwa światy, które nie przecinają się bezpośrednio, ale tworzą nierozerwalną całość. Ciekawe, że według współczesnych danych cząstki te nie mają wewnętrznej struktury. Są punktowe, bez rozmiaru i bez kształtu. Wszystko, co możemy zmierzyć, to ich właściwości. Ładunek, masa i spin. W rzeczywistości nie są to cząstki w zwykłym rozumieniu, ale zlokalizowane przejawy pól kwantowych. Na tym polega główny paradoks. Materia fundamentalna nie ma ciała. Istnieje jako czysta informacja, błysk prawdopodobieństwa w ciszy próżni. Pomimo tego, że model standardowy potwierdza ich elementarność, niektórzy naukowcy wątpią, że jest to punkt końcowy.
Istnieją hipotezy dotyczące głębszego poziomu rzeczywistości, cząstek, z których składają się nawet kwarki, tzw. preonów. Jeśli kwarki i leptony są budulcem materii, to cząstki siły są niewidzialnymi nićmi, które łączą je w jedną tkaninę wszechświata. Bez nich rzeczywistość po prostu rozpadłaby się na chaotyczne kawałki, nie mając ani struktury, ani interakcji. Ale co, jeśli właśnie te cząstki, które nie mają masy, nie mają objętości i nawet nie należą do materii w zwykłym sensie, są najmniejsze we wszechświecie? Zacznijmy od najbardziej znanego z nich, fotonu. Jest on posłańcem światła, iskrą przenoszącą oddziaływanie elektromagnetyczne. Każdy promień słońca, każda lampa, każda antena to symfonia fotonów tańczących między atomami. I oto, co jest zadziwiające. Foton nie ma masy ani wewnętrznej struktury. Nie ma spokoju, nie może się zatrzymać i nie istnieje w stanie nieruchomym. Zawsze porusza się z prędkością światła, co oznacza, że nie ma rozmiaru w zwykłym sensie. Nie można powiedzieć, gdzie foton się zaczyna, a gdzie kończy. Jest jak fala czystej energii, zamrożona w jednej chwili ruchu. Może istnieć miliardy lat, przelatując przez pustkę kosmosu, nie tracąc swojej istoty, dopóki nie napotka czegoś, co jest w stanie go pochłonąć. Niektórzy fizycy twierdzą nawet, że foton nie jest tylko cząstką, ale ucieleśnieniem samego związku między materią a polem, pomostem między światem kwantowym a klasycznym. Ale jeśli foton odpowiada za światło i elektromagnetyzm, to gluon jest cząstką, bez której nie istniałyby ani jądra atomowe, ani gwiazdy, ani my sami. Przenosi on silne oddziaływanie, to samo, które utrzymuje kwarki razem wewnątrz protonów i neutronów. Słowo gluon pochodzi od angielskiego słowa glue, oznaczającego klej. I rzeczywiście gluony dosłownie sklejają kwarki, nie pozwalając im się rozpaść. Jednak w przeciwieństwie do fotonów, gluony nie mogą przemieszczać się na duże odległości. Są jak więźniowie świata jądrowego. Ich siła jest tak wielka, że na zawsze pozostają wewnątrz cząstek, które tworzą. Co ciekawe, gluony również nie mają masy ani rozmiarów. Są kwantem czystej siły, punktowym nośnikiem oddziaływania, który jednak posiada właściwość koloru, podobnie jak kwarki. Ich oddziaływanie jest jednym z najbardziej tajemniczych zjawisk w naturze. Do tej pory naukowcy nie są w stanie matematycznie opisać wszystkich efektów silnego oddziaływania. Ta energia, która żyje na granicy materii i czystego pola, jest zbyt złożona. Fotony i gluony należą do szczególnej klasy cząstek bazowych. W przeciwieństwie do fermionów, kwarków i leptonów, które tworzą materię, bazony przenoszą siły. Nie są one cegłami, ale nicią łączącą wszystko w wzór wszechświata. Każdy rodzaj oddziaływania we wszechświecie ma swojego kuriera.
Foton dla sił elektromagnetycznych, gluon dla silnych jąder, bazony W i Z dla słabych jąder, grawiton, przypuszczalnie dla grawitacji, jeśli oczywiście istnieje. Wszystkie te cząstki siły są punktowe. Żadna z nich nie ma wewnętrznej struktury. Nie można ich podzielić na coś mniejszego. Są niematerialne w zwykłym sensie, ponieważ nie tworzą materii. Ale bez nich materia nie mogłaby w ogóle istnieć. Jeśli przez małą cząstkę rozumiemy brak struktury, to fotony i gluony są idealnymi kandydatami. Są czystą energią, bez masy, bez objętości, bez wewnętrznej struktury. Ale mają jedną cechę szczególną. Nie istnieją same w sobie, a jedynie w kontekście interakcji. Nie możemy złapać fotonu w stanie spoczynku, ani wyciągnąć gluonu z jądra. Znikają. Wystarczy przerwać proces, którego były częścią. A jednak ze względu na swoją ontologiczną naturę, fotony i gluony są prawdopodobnie bliższe ideałowi minimalności niż nawet kwarki. Kwarki uczestniczą bowiem w tworzeniu materii, a fotony i gluony w tworzeniu samej możliwości interakcji materii, jej powiązania, zmiany. Współczesne teorie idą jeszcze dalej. W niektórych modelach fizycy uważają, że wszystko, co istnieje, jest polem, a cząstki są jedynie kwantami wzbudzenia tego pola. W takim razie fotony i gluony nie są wcale obiektami, ale momentami drgań samej tkanki czasoprzestrzeni. A jeśli tak, to być może właśnie one są najbardziej fundamentalnymi elementami bytu, nie cząstkami, ale rytmami samej rzeczywistości. Za każdym razem, gdy wydaje się, że fizyka dotarła do samej istoty bytu, któryś z naukowców delikatnie podnosi rękę i mówi: a co jeśli to nie jest koniec? Tak było w przypadku atomu, który kiedyś uważano za niepodzielny, potem protonu i neutronu, a teraz kwarków i leptonów. Ale ludzka ciekawość nie zna granic. Dzisiaj fizycy mówią o możliwym istnieniu struktur głębszych niż model standardowy, tak zwanego poziomu przedgranicznego materii. Jest to hipotetyczna dziedzina, w której kwarki i leptony same składają się z jeszcze bardziej fundamentalnych bytów, preonów. Zgodnie z tą teorią kwarki i leptony nie są punktami końcowymi, ale złożonymi kombinacjami pewnych podstawowych punktów interakcji, które określają ich właściwości. Jeśli to prawda, to to, co nazywamy elementarnym, jest tylko kolejną matrioszką. Jednak eksperymenty przeprowadzone na Wielkim Zderzaczu Hadronów nie wykazały jak dotąd oznak podstruktury kwarków. Naukowcy sprawdzali to, przyspieszając protony do niewyobrażalnych energii i analizując produkty ich zderzeń. Miliardy cząstek powstających w ułamku sekundy. Wyniki pokazały, że jeśli kwarki i leptony składają się z czegoś jeszcze, to rozmiar tych struktur musi być mniejszy niż 10 do minus 19 stopnia metra, czyli 1000 razy mniejszy od rozmiaru samego kwarku.
To niewiarygodnie mała wartość. Na tym poziomie przestrzeń przestaje być przestrzenią w zwykłym znaczeniu. Energia i materia niemal się ze sobą łączą. Istnieje jednak inna droga, polegająca nie na pogłębianiu badań, ale na zmianie samej logiki poszukiwań. Niektórzy fizycy twierdzą, że materia może w ogóle nie mieć końcowych elementów składowych. Ich zdaniem cząstki nie są obiektami, ale przejawem drgań pola. Na przykład, jeśli przestrzeń czasowa jest tkanką kwantową, to cząstki mniejsze od niej mogą być jedynie fluktuacją samej struktury przestrzeni. Coś w rodzaju pikseli rzeczywistości. Teorie grawitacji kwantowej, w szczególności pętlowa grawitacja kwantowa i teoria strun, zakładają, że na poziomie około 10 do minus 35 stopnia metra przestrzeń i czas tracą sens. Wszystko staje się siecią energii pulsującą w czystej próżni. Innymi słowy, pytanie o to, czy istnieje coś mniejsze od kwarku, nie jest tylko poszukiwaniem nowej cząstki. Jest to próba zrozumienia, gdzie kończy się sama geometria wszechświata, a zaczyna jego kod programowy. Być może odpowiedź nie kryje się w akceleratorach, ale w równaniach, które dopiero trzeba rozszyfrować. Im głębiej nauka zagląda do mikroświata, tym staje się on jaśniejszy. Wszystko może okazać się nie tylko mniejsze, ale zupełnie inne. Czy w ogóle można zobaczyć najmniejszą cząstkę? To pytanie brzmi prosto, ale w rzeczywistości jest niemal filozoficzne. Im mniejszy obiekt, tym silniej trzeba w niego uderzyć, aby go dostrzec. Ale im silniejsze uderzenie, tym bardziej niszczy to, co próbujemy zbadać. To główny paradoks współczesnej fizyki eksperymentalnej. Aby zajrzeć w głąb materii, musimy ją zniszczyć. Niestety nie potrafimy tego zrobić w inny sposób. Dzisiejsze akceleratory cząstek, takie jak Wielki Zderzacz Hadronów, działają przy energiach do 13 do 14 teraelektronowoltów. Jest to poziom pozwalający badać procesy w skali do 10 do minus 19 stopnia metra. W takich odległościach można rozróżnić kwarki, leptony, gluony i upewnić się, że nie mają one widocznej struktury. Jednak aby posunąć się dalej, na przykład do skali 10 do minus 21 stopnia metra, gdzie mogłyby ujawnić się hipotetyczne preony lub ślady grawitacji kwantowej, potrzebne byłyby energie przekraczające możliwości ludzkości tysiąckrotnie. Fizycy napotkali już fundamentalną barierę czułości. Nawet gdyby zbudować akcelerator wielkości orbity Ziemi, a to, nawiasem mówiąc, nie jest żartem, podobne projekty są omawiane na poziomie koncepcji teoretycznych, takich jak Future Circular Collider. Szum fluktuacji kwantowych i niestabilność próżni staną się nie do pokonania barierami. W takich skalach cząstki zaczynają ginąć w energetycznych wybuchach samej przestrzeni, a sygnał po prostu tonie w tle kwantowego morza.
Ale nie chodzi tylko o rozmiar i energię. Istnieją jeszcze ograniczenia zasadnicze związane z samą naturą obserwacji. Na przykład zasada nieoznaczoności Heisenberga uniemożliwia dokładny pomiar położenia i pędu cząstki. A przy ekstremalnych energiach każda próba zlokalizowania cząstki kompresuje energię w tak małej objętości, że powstaje tam miniaturowa czarna dziura. Okazuje się, że im głębiej próbujemy zajrzeć, tym większe ryzyko utraty samej możliwości widzenia. Ponadto detektory borykają się z innym problemem, ogromnym tłem zdarzeń. Spośród miliardów zderzeń tylko ułamek procenta zawiera coś nowego, a reszta to strumień już znanych cząstek i szumów. Dlatego fizycy są zmuszeni stosować niesamowite metody filtrowania danych, algorytmy uczenia maszynowego, modele statystyczne, krzyżowe weryfikacje z innymi eksperymentami. Czasami poszukiwanie jednego rzadkiego zdarzenia zajmuje lata analizy petabajtów informacji. Mimo to naukowcy nie przestają. Nowe projekty takie jak Electron Ion Collider w Stanach Zjednoczonych i International Linear Collider w Japonii obiecują kilkukrotne zwiększenie czułości na strukturę materii. Być może uda im się uchwycić wskazówkę, że kwarki mają wewnętrzne wzory. Ale nawet jeśli nie, to nie jest to koniec. Każde nowe ograniczenie przybliża nas bowiem do zrozumienia, gdzie dokładnie natura wyznacza granice widoczności. Ostatecznie fizycy rozumieją, że dostrzeżenie mniejszych elementów nie zawsze oznacza konieczność budowy większego akceleratora. Być może następna rewolucja nastąpi nie w gigantycznych tunelach, ale w nowej logice pomiarów, gdzie sama idea obserwacji zostanie na nowo przemyślana. W końcu materia, jakkolwiek by na to nie patrzeć, nie jest tylko zbiorem klocków, ale tajemniczą melodią energii. Aby usłyszeć najcichsze nuty, potrzebne są nie tylko potężne instrumenty, ale także nowe uszy.